Erik Janża, kapitan zabrzańskiego zespołu. Erik, jak oceniłbyś ten mecz? Bo wydaje mi się, że po pierwszej połowie mieliśmy duże apetyty.
No tak, zgadza się. Dobra pierwsza połowa. Myślę, że to my byliśmy bliżej tej pierwszej bramki niż oni. Druga trochę oni, oczywiście wszedł Golizadeh, większa jakość piłkarska, techniczna i tam mieliśmy trochę problem, ale i tak mi się wydaje, że do tej pierwszej bramki to Lech nie stwarzał sobie aż tak dużo sytuacji. Po prostu trochę mieli więcej kontroli nad grą, ale nie byli groźni. Myślę, że ta pierwsza bramka nas trochę jakby zabiła, bo no za łatwo straciliśmy tą bramkę. Najpierw tam moja strata w środku, potem jeszcze ta długa piłka. Musimy tu trochę lepiej być ustawiony, lepiej zareagować i poprawić to na dalej, ale tak myślę, że pokazaliśmy, że to nieźle wygląda, że potrafimy grać i myślę, że jak będziemy grali tak dalej i walczyli, że to będzie fajny sezon.
No właśnie, bo bardzo, bardzo duża różnica między tym meczem a meczem w Gliwicach. Tu można było się spodziewać, że będziemy się bardziej nastawiać na kontry, a to, tak jak powiedziałeś, to my w pierwszej połowie bardziej prowadziliśmy grę. Czy takie były w ogóle założenia, że to my chcemy właśnie Lechowi narzucić nasz styl gry i ewentualnie zmuszać ich tylko do gry z kontry?
No tak, znaczy pierwsze byliśmy skoncentrowani na obronę, bo Lech ma dużo jakości z przodu, ale z drugiej strony wiedzieliśmy, że tracą dużo bramek i że mają tam jakiś problem w defensywie i przygotowaliśmy się to przez cały tydzień, jak wejść pod nasze bramki, jak zrobić sytuację i to nam wychodziło tam do pola karnego, potem tam ten ostatni pas trochę nam zabrakło tego podania w polu karne. No szkoda, ale tak jak mówię, to był zupełnie inny mecz niż z Piastem. Tak jak może tam trochę na szczęście wygraliśmy 1-0, tak dzisiaj nie powinniśmy moim zdaniem przegrać.
A powiedz, przy tej drugiej bramce z twojej perspektywy dało się coś inaczej zrobić? Jakoś zablokować Ishaka?
No dało się, oczywiście, że się dało, ale to jest sekunda, znaczy byłem tam, widziałem, gdzie jest Ishak.
I jak Marcel odbił tą piłkę, byłem na niej, ale on był ten krok bliżej, bo był z twarzą do bramki i po prostu byłem za parę centymetrów za krótkie, niestety, no ale...
A powiedz, co tam się wydarzyło po strzale Golizadeha, bo tam widziałem, że złapałeś się za głowę chyba, tak?
No nie, no jak strzelał, to tak z ręką zrobił, trochę mnie zahaczył, ale nic poważnego. Ale mi się wydaje, że była podobna sytuacja jak z Ambro, gdzie Ambro dostał żółtą kartkę, ale okej.